Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam, jak ubywający na przykład poziom wody tu z tego naczynka, czy z basenu, czy z jakiegoś zbiornika zamienić na wartość elektryczną i tą wartość elektryczną przesłać po prostu na odległość bez użycia przewodów. Aby zamienić to najprościej ten stosunek ubywającej wody na wartość elektryczną, musimy dać powiedzmy jakąś przekładnię czy jakieś ramię. No wyobraźmy sobie, że tu będzie pływak, tu na końcu damy potencjometr, prawda? I jeżeli pływak będzie, będzie się opuszczał, potencjometr będzie po prostu szedł do góry. Czyli już mamy przeniesioną wartość na wartość elektryczną, bo tu będzie pojawiał nam się jakiś zmienna, zmienny opór czy zmienna rezystencja. Co potrzebne jest dalej? Aby wartość tą, czyli tą oporność zamienić na coś innego, przygotowałem tu zwykły podstawowy generator na układzie pięćset pięćdziesiąt pięć. Chciałem zaznaczyć, że to, co pokazuję, to jedynie propozycje. Jeżeli ktoś spodziewa się jakichkolwiek treści merytorycznych i teorii, może od razu wyłączyć film. Filmy służą jedynie rozrywce i przemyśleniu tematu, jak co zrobić. Po prostu odpowiadam na tematy moich widzów. No i dalej. Tu przygotowałem większość elementów, które będą nam potrzebne, czyli licznik rowerowy, nadajnik, jaki będziecie mieli, odbiornik, potencjometr taki czy taki, uchwyt do tego liczniczka. Gościnnie będzie piperek, to nie jest piperek z brzęczykiem, to jest sam, sam piezoelektryk, który, który tylko pyka, ale będzie po prostu do celów dydaktycznych, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Tu jeszcze taki kondensatorek jeden mikro odkłócający. Druga dioda, może będziecie chcieli zobaczyć, jak to funkcjonuje. Raz gaśnie jedna, zapala się druga i odwrotnie. I oporniczek do tej diody. To by było na razie. Dobrze, teraz pokażę Wam zalety pięćset pięćdziesiąt pięć. Aha, ten transoptor jest tu tylko też do celów gościnnych, żeby zademonstrować. On znajdzie się po stronie tu odbiornika, żeby po prostu... Aha, i no jeszcze tyczka, bo sygnał będziemy brali z tego gniazda słuchawkowego, czyli każde radyjko, jakie będziecie mieli. Dobrze, przechodzimy do następnego punktu. Przy okazji chciałbym Wam zademonstrować, jak bardzo stabilny jest ten układ, na przykład w tym przypadku N E pięćset pięćdziesiąt pięć.
Zaczniemy od załączenia napięcia. Może ja tu załączę napięcie, już nam generator zaczyna chodzić. Licznik rowerowy wskazuje sześć i cztery. To możemy tu jeszcze troszeczkę sprawdzić, jak to po prostu wygląda. Tak, licznik rowerowy wskazuje nam sześć i cztery. Załączymy teraz zasilanie, zobaczymy, jakie napięcie podawane jest na pięćset pięćdziesiąt pięć. No w tej chwili na pięćset pięćdziesiąt pięć jest cztery i trzydzieści pięć wolta. Spróbujemy podnieść napięcie. Obserwujcie układ generatora i obserwujcie licznik. Tu nie powinno się za bardzo zmienić. Coś tam, coś tam, coś tam. sześć, osiem, siedem, dwa, siedem, siedem, osiem, osiem, cztery, osiem, osiem, dziesięć. Słychać tylko głośniej piperek, natomiast tu było sześć, cztery, jest sześć, pięć. Dobrze, podnosimy napięcie jeszcze do góry, jedenaście woltów, dwanaście, trzydzieści, no powiedzmy dwanaście, trzynaście. Dobrze, zobaczcie, jak stabilny jest, jest tu licznik, że od czterech trzech do dwunastu woltów pracuje, nie zmieniając częstotliwości. Aby zmienić częstotliwość, ja tu mam, tak jak już Wam pokazywałem, tu o. Dobrze, teraz jest jeden siedem ustawione. Nie sugerujcie się tym, bo licznik rowerowy ustawia się dwoma przyciskami. Wiecie, tam jest średnica koła, ja to też po prostu pokażę. jeden pięć jest. Zobaczymy, do ilu możemy tu zmniejszyć przy dwunastu woltach. jeden cztery, jeden trzy, jeden dwa, jeden dziewięć, jeden osiem, jeden siedem, jeden sześć. Spadnie zero pięć, zero, czyli przesadziłem minimalnie do góry. Zobaczymy, czy jeden pięć, zero pięć. Dobrze, czyli zero pięć. To mogą być wskazania odczytu wody w pojemniku, wysokości na przykład naczepy. No, rozwiązań jest całe, całe mnóstwo, możecie przesyłać każde informacje. Jak przesyłać te informacje, zobaczycie na kanale drugim dla zainteresowanych.
Czyli jeszcze raz. Jakiś zbiornik, jakaś dźwignia, pływak, na końcu pływaka potencjometr. Przyjmujemy, bo może być drut oporowy, może być coś innego. W miarę opuszczania potencjometr się opuszcza. To przyjmujemy, że to jest ten nasz potencjometr. Tu dobrze. Yy, nadajnik. Nadajnik wykorzystuję na razie taki. Już podpiąłem tu zasilanie. Może załączę zasilanie. Zasilanie jest dwanaście woltów, ze względu na to, że to jest dwanaście woltów, ale to chodzi już od trzech woltów, można to przerobić. Dobrze. Pojawiło się hello, jest już, o, może będzie widać. Pojawiła się częstotliwość osiemdziesiąt dziewięć i sześć. Będziemy nadawali. Załączam nasze radyjko. Radyjko jest załączone. Tu mam taką redukcję, bo to akurat jest mniejsze gniazdo, to jest większe, znaczy mniejszy wtyk, większy wtyk. Dobrze, wstawiłem. Tu mam swoją też redukcję, o, też wstawiłem. Jest zrobione w ten sposób. Środkowy jest masa, czyli do minusa. No musicie posprawdzać, bo nieraz, nieraz po prostu na tym y, może być y, plus, y, będzie się po prostu robiło zwarcie. Tu mam jeden z kanałów, łączę jeden z kanałów do nóżki trzeciej, w tym wypadku, no powiedzmy, dołączę tutaj do tej mrugającej diody. O, moment, nie chce mi wejść. To jest właśnie upór. Dobrze, wstawiłem i szukamy na skali radyjka. Dobra, znaleźliśmy. Proszę bardzo, działa. Tu mamy gniazdo od słuchawek i licznik nasz łączymy przez układ składający się z dwóch części do tego. Jak to połączyć, zobaczycie na następnym filmie na kanale drugim. Dziękuję za obejrzenie filmu. Do widzenia.